Siemano widzowie, e, e, to są BananyMC. E, ogólnie to e, ja, e, no tak jakby to jest Esuni serwer, bo on jest właścicielem, to jest BananyMC. Dzisiaj będę testować, czy Esunia umie być dobrym właścicielem tego serwera. E, no i co? E, ja się zaraz przełączę na cheaty. On o tym nie wie, że to jestem ja. On o tym nie wie. E, ogólnie to wy też możecie wejść, tylko błagam, nie wchodźcie na cheatach, bo... Nie wchodźcie na cheatach, bo... Oho, Kuba tu już coś robi. Nie wchodźcie na cheatach, bo... Po prostu no... Nie ten... No... Nieładnie oszukiwać, tak? No i... A ja tylko robię to, żeby sprawdzić, czy Esunia umie mnie sprawdzić w ogóle. No i co? No i to tyle, bo ja się teraz zaraz przełączę na cheaty i zobaczymy, czy mnie ten. Bo ogólnie to ja jestem na D H, ubzdurałem Kubie, to znaczy Kuba Esunia to jest Kuba, ja będę na niego mówić Esunia. Yy, ogólnie on sobie ubzdurał, że D H to jest mój kolega. E, no i co? On o tym nie wie, że ja, e, że to jestem ja. On o tym nie wie. Nie mówiłem mu o tym. Tak więc ja się przełączę na cheaty i już wam powiem mój plan. Ogólnie mamy Discorda też, no to na Discordzie mnie pewnie będzie sprawdzać. Tak więc ja już, ja już włączam cheaty. E, ogólnie to on będzie mnie łatwo miał te cheaty wykryć. No chyba, że on jest takim ciamajdem, no to łatwo tego nie wykryje, ale powinien, po, wydaje mi się, że powinien łatwo wykryć, bo już miał kiedyś takie serwery, ja mu robiłem. On tylko budował. Dobra, nie ma czasu, nie ma czasu, przełączam się, za, włączam tego. Ogólnie, e, czekaj. Ogólnie to ja mam też rangę, bo sobie rangę dałem. E, ale on o tym nie wie w ogóle, że ja mam w ogóle jakąś rangę. Dobra, przełączam się na cheaty, bo ja za długo gadam. Dobra, przełączam się na cheaty, zaraz do was wbijam.
Ej, widzowie, ja teraz weszłem na cheaty. Na cheatach mam cheaty. Ale on o tym nie wie, że na cheatach weszłem. Ej! Dobra, nie, to jest zły ten. Yy, on nie wie, że ja w ogóle mam cheaty, to jest, to jest duży postęp, on o tym nie wie. Tylko lognąłem na chwilę, ale... Ja idę, czekajcie, ja idę na spawna. Ej, do, ja wiem, co ja zrobię. Wydam się ba... Help up, help up, help up. Mam... Trzy... Cheaty. Mam cheaty, o, dobra, ej, napisałem na helpopa. Przecież jak on tego nie odczyta, on od razu mógłby mnie na sprawdzenie wziąć. Ej, no na, na helpopa napisałem. Napisałem na helpopa. Ej, to jest idealny dowód. Fly. Patrz, ale... Okej, wywaliło, ale to jest normalne.
Chodźcie we dwie na
To jest normalne na tym antycheacie.
Jedna z was na mnie
Ej, włączyłem cheaty, włączyłem cheaty.
Naj, najlepiej to tak
Flya włączyłem. Ej, no to jest taki dowód, ja przed nim flya włączyłem. Nie wierzę, jak on... Jak on tego nie zrobi, to ja...
na
Ja chcę, żeby on mnie sprawdził. Jak on mnie nie sprawdzi...
Chodź.
Dawaj.
Nie, nie ten.
Jeszcze... Aha, kuśnik help. Pop.
To weź tamten, co ci dałem.
Mam. No mam cheaty. Ja mu... Ja przed nim latałem. Tylko fly mnie wywalił. A ja mam cheaty normalnie. A tu se bazę wybudowałem. Co on robi? Ej no... Ty, on mnie nie sprawdzi. Ja on dostanie o mnie opieprz. Jak on mnie nie sprawdzi. Czekajcie. Może ja pójdę na... Chodź P V P.
Nie wylądowałem.
Czekaj. Chodzi. P V P. Sunia dwa pięć cztery. Ej, dobra, jak on mnie nie sprawdzi, to ja nie wiem.
No ale.
Dawaj, dawaj, sprawdź. No on jest taki legit. On już mnie może sprawdzać. Dawaj, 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 sprawdź, błagam, sprawdź. Kurde, no to jest taki kurde. Ej, dobra, wydam się i do niego napiszę, albo zadzwonię do niego. Bo mi... Czekaj, on coś tu chyba do mnie pisał. Czekajcie. Ej! Nie. Dobra, nie pisał nic do mnie. To znaczy jakieś zdjęcia mi wysłał, ale nie wiem, co to za zdjęcia. Ej, dobra, trochę się wydam i pomyśli pewnie, że to jestem ja. Ale... Hej, yy, czemu... Yy, decha ma... Decha lata. Decha lata. Jestem w konsoli. Konsoli. On chyba do mnie na Discorda dzwoni, tak mi się wydaje. Ale ja się też przelogowałam już.
To na razie już
Pisze, ej, pisze do mnie. Pisze do mnie.
Puść, puść.
Ok, nagrywasz? Ej. Czekaj, bo nie. Przecież, przecież nie mogę grać. Decha cytuję?
Maja.
Decha H H. Ej, ja się wydaje, bo ja mam takiego awka, że ja nie mogę. Ej, no nie, przecież anty-cheat jest, wszystko jest. Ja przed nim normalnie mogę latać. Ja sobie mogę cheaty włączyć. No da... Kuba, dawaj. Jak go sprawdzić?
Tablicę sobie.
Czekaj. E, aha, bo nie mogę. E, on chce mnie sprawdzić, tylko nie wie jak. Tepnij się na... Y, na... Na warp boss. I tam go sypyry. Dobra, szybko, bo on nie może wiedzieć, że to jestem ja. Ej, on mnie sprawdzić chce, tylko nie umie jak. Nie wie jak. Ej, dobra, dawaj, sprawdź mnie, spra... Ej, tepnął się na warpa! Tepnął się na warpa. Czekaj, idę na warp.
Ej, poleciał do antycheata! Poleciał do antycheata. I mnie tam tepnie. Poleciał do antycheata. Warp. O nie, spawn. Ja sobie normalnie, wiesz, flya włączę, żeby... Esunia left the game. Co, on wyszedł z gry? Wyszedł z gry?
Emilkę.
Ej, nie wierzę, wyszedł z gry.
Będzie
Mogę się ruszać? Mogę się ruszać, dobra. O kurna, on nie na, on na Wenisie sobie poszedł. Usik. Dobra. On na wa-, ej, dobra. Co mam, co mam zrobić? Ale teraz go będę trollować, co mam zrobić? Ej, no, co tam, co tam? No to go sprawdź na Discordzie. Powiedz mu, że ma trzy minuty. Powiedz mu, że ma trzy minuty, żeby weszedł na Discorda. I go sprawdź. Może się zalogować musisz. A wyszo-, wychodziłeś z gry, czy jak? Czy na Vanisha poszłeś i go obserwowałeś? E, żeby weszedł na Discorda. Na sprawdzanie.
Czekaj, czekaj.
Dobra, to ty go sprawdź. A ja idę, nara. Co?
Czekaj, bo to jest miejsce, nie wiem. A to on będzie na banany dołączał?
No, na banany będzie. Dobra, kończę, nara. Na razie. Ej, widzowie, on weszedł na Discorda. Bo widzę, że jest na rekrutacji, ale to jest taki kurde dzban. Czekaj. Czemu on jej nie przyniesie?
Kolejna.
On widzi, że... Że ja wiem, że ja mam cheaty.
Czekaj.
Proszę.
Przejdźcie sobie tutaj.
Nie, nie, nie wywaliło. Ej, no dawaj.
E, dawaj, sprawdzaj. Co mam zrobić? Co? Wyłącz live'a, wyłącz Steama. Ej, zadzwonię do ciebie na pri. Halo. Ej, czemu cię nie słychać? Czemu cię nie słychać? Nie, a co? Ej, czemu cię nie słychać? Ej, włamę się na Gabrysia konto i ten. I wtedy yy, na Messengera do ciebie zadzwonię. Ej, widzowie, ja nie mogę z nim w ogóle, ja z nim nie mogę. Czemu? On, on se musi... Coś gada, coś gada, ale... Yy, coś gada. Nie wiem, co on gada, ale coś... Coś gada. Czekajcie, udaję, że się włamałem. Hej, to ja. Decho. Włamałem się na Gabrysia konto. Ej, widzowie, dzwoni, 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 dzwoni. No. Sprawdzasz mnie?
Nie wiem. Na to wygląda.
Jak jestem czysty? Przecież pisałem na helpopie, że mam cheaty. Sprawdź mnie. Udostępnię ci ten. Wiesz co? Ekran.
Zobaczę na tego.
A czemu cię nie było słychać na Discordzie?
Bo bez słuchawki mam. Stare bo mi nie działają.
Aha. To dobra, okej.
Ty masz tak
Dobra, to ci udostępniam ekran. Czekaj.
Dobra, co mam kliknąć?
Tak?
Widzisz? Moją kamerkę, widzisz?
Widzę. Tak?
No to co mam kliknąć?
Czekaj, nic nie rób. Daj mi chwilę.
Długo jeszcze?
To dostaniecie balon.
Co mam kliknąć?
Ale
Ale tak nic nie wywnioskujesz, ja mam doświadczenia trochę. Dawaj. Gdzie ja jestem?
na to dwa.
Dawaj, co mam kliknąć? Bo nie mam całego dnia.
Ja nie mogę
Zaraz, zaraz, zaraz.
Jak chcecie, to sobie zdjęcie zrobię.
Dawaj.
No, proszę pana. Mam tu widać, że
Co mam kliknąć? Co mam kliknąć? Ej, on jest...
tamto na tą
Ale nic nie sprawdzisz tak. Dawaj. Co mam kliknąć? Escape? Co mam kliknąć? Escape? No. Tu coś.
Dobra, nie robię.
Co?
Weźcie na
obok rozłącz. Tam gdzie jest pod spodem rozłącz.
dół.
Rozłącz? To?
No weźcie na YouTube.
To?
Dokładnie.
Dobra, przyznaję się do cheatów.
No,
Mam cheaty, mam cheaty. Mam cheaty. To były cheaty, mam cheaty. Przyznaję się. Dostanę bana?
no, no zależy, bo a ile pan tych czytów na
Co?
Nie? Dużo było. Chciał pan na tego czytała. Latać, widać chciał pan latać.
No. Dasz mi tego bana, czy nie?
Na jeden dzień.
No ale tam pisało, że na pięć.
No ja, ja mam, spodziewałem się, że pan będzie miał większe hejty.
No ja mam większe, tylko ty tak, tylko ty za długo sprawdzasz. Dobra, to ja idę, bo mam ze dwu. Na razie, logam. Ej, widzowie, po ile on mi nie sprawdził? Aha, jeszcze mi dał bana na zawsze, iks de. Dobra. Dobra widzowie, ja muszę kończyć. Mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał i na razie.